Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w pogadance na temat Ananty. Oczywiście gra jeszcze nie wyszła, żadnej bety nie ma, ale mamy parę tematów do poruszenia i przede wszystkim jest to krótka seria, góra trzydzieści odcinków, może jeszcze, może jeszcze, a najpewniej jeszcze przed premierą gry, jeżeli kiedykolwiek ona się pojawi. I są drobne głosy, że pojawić by się mogła troszkę szybciej niż nam się zdaje. Jest parę ploteczek, które chciałbym podkreślić, podbić i również dodatkowo dorzucić kilka informacji, które faktycznie mamy. Do tego spekulacje i spoilery, bo jakże mogłoby być inaczej? No i oczywiście w tym momencie trwa, kiedy ja to nagrywam, przynajmniej nie wiem, kiedy ten odcinek pójdzie, jak z dużym opóźnieniem, chociaż nie powinien lecieć z dużym opóźnieniem, bo w miarę świeże informacje są, ale w tym momencie trwa beta do Neverness to Everness i tam się namnożyło odcinków ze względu na to, że jestem na becie, mogę sprawdzić, mogę nagrać. Dziękuję ci, arystokracja, jestem w stanie nagrywać dzięki tobie, a jeżeli chodzi o Anantę, no to nie dzieje się jakby takich nowych rzeczy do pokazania, nic, więc teoretycznie może wyłączmy dźwięk, bo tam pewnie w tle leci. Nie, nie dzieje się nic takiego, żebym mógł nagrać nowe rzeczy i pokazać nowe rzeczy, więc tylko są wyciągane z rękawa różne różności, więc beta N T E sprawiła, że tam się odcinków namnożyło, a jeżeli chodzi o Anantę, to aż tak dobrze nie jest, więc co się dzieje, co się dzieje i co się dziać może. Najpierw ploteczka na samym starcie, że ta gra może wyjdzie bez bety. Nie będzie żadnej publicznej bety, którą ludzie będą mogli zagrać, więc tym zajmiemy się mocniej na następnym odcinku, bo mam własną rozkminę, którą chciałbym się podzielić, która z jednej strony może to potwierdzać, podbijać, z drugiej strony niekoniecznie, ale nie wydaje mi się, żeby to było prawdopodobne ze względu na to, jak duże to jest przedsięwzięcie i jak wiele rzeczy może pójść nie po myśli twórców, więc niezrobienie odpowiednio dużych, rozbudowanych i ekspansywnych beta testów może się skończyć tak jak przy okazji Wayfindera, któremu to zabrakło minimum jednej bety, żeby gra mogła sobie poradzić jako tako, ale brak przetestowania tego doprowadził do faktu, że w dniu premiery, czy właściwie startu Early Access, gra się potknęła tak bardzo, że prawie przez dwa tygodnie nie dało się grać i to zabiło tą produkcję całkowicie. Co oznacza, że jeżeli twórcy poszliby dokładnie tą samą ścieżką kariery, to dokonaliby samo isekaja, więc może mają lepszych deweloperów, może są lepiej przygotowani, ale ja bym jednak odradzał próbę wydania tak dużej, tak rozbudowanej gry bez testów, żeby ludzie mogli zobaczyć, jak to działa na setkach tysięcy, które chcą spróbować, nie? To, to jeżeli są ludzie, którzy chcą spróbować, to trzeba im dać spróbować, żeby zobaczyć, czy to się wykoprytnie, czy nie. Ewentualnie można to wystartować w sensie early access i premiera powinna być może za parę miesięcy, a może nie, jeszcze nie mówimy i teraz startuje. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to nie będzie reseta serwera i lecimy dalej, a jeżeli nie pójdzie zgodnie z planem, to wyłączymy serwery, będzie reset, wiecie, nie, pa, parę rzeczy, parę rzeczy nie dopowiedzieć, więc tą plotkę mam nadzieję, że można między bajki włożyć, ale jeżeli nie, to może się zrobić dziwnie. No ale dobra, przeskoczmy do tych rzeczy, które mamy. Pierwsza z nich to jest Gamescom dwa tysiące dwudziesty piąty. Jeżeli chodzi o ekipę od Ananty, to właśnie zostały Ogłoszone zatrudnienia nowe, jeżeli chodzi o marketing team, zarówno na Japonię, ale ta komórka, która w Japonii jest, zawiaduje również resztą świata, przynajmniej częściowo, w tym również tą ekipą, która mogłaby, nie musiałaby, ale mogłaby się pojawić na Gamescom dwa tysiące dwudziestym piątym, który to powinien się w sierpniu odbyć. Sierpień dwudziesty do dwudziestego czwartego i jakoś tak to było, no tak czy inaczej mogą, nie zostało to jeszcze potwierdzone, ale mogą pojawić się na Gamescom dwa tysiące dwudziestym piątym. To jest ten moment, że na dniach powinno być oficjalne ogłoszenie, bardzo możliwe, że było zanim ten odcinek poszedł live, więc będę robił eraty, tudzież adnotacje na kolejnych nagraniach, ale jeżeli będą w Kolonii, jeżeli będą w Niemczech z pokazem tego, co mogłoby być w Anancie grywalnie, no to będziemy mieli jakieś nagrania, zdjęcia, informacje, coś się powinno pojawić, coś się powinno przewinąć. Więc jeżeli chodzi o Gamescom, szansa jest, ale nie została oficjalnie potwierdzona i klepnięta, więc stąd mi się wydaje, że nie będą na Gamescomie. Dlaczego mi się tak wydaje? Ano, bo to już by zostało ogłoszone ze względu na to, że T G S będzie we wrześniu, od dwudziestego piątego do dwudziestego ósmego września będziemy mieli targi T G S, na których to Ananta będzie i to zostało potwierdzone, czyli jeżeli późniejsze o miesiąc T G S jest potwierdzone, że Ananta tam jest, a Gamescom z sierpnia nie, no to siłą rzeczy jest jak jest. Może coś się na ostatniej prostej jeszcze wyklaruje, może dostaniemy jakieś informacje, co nie zmienia faktu, że we wrześniu powinniśmy, z-, znaczy pod koniec września powinniśmy zobaczyć, zaraz na urodziny Genshina dwudziestego ósmego, powinniśmy zobaczyć, jak się kształtuje sytuacja Ananty, jakie plotki są poprawne, co wcześniej było strzelane i dogadywane na temat tego tytułu faktycznie okaże się grywalnie potem dostępne. Pomiędzy dwudziestym piątym a dwudziestym ósmym powinniśmy zobaczyć, w jakiej formie grywalnej jest obecnie Ananta. Prawdopodobnie na T G S będzie budka, w której uczestniczący tam będą mogli stanąć i pograć troszeczkę i pójść dalej, nie? Więc to jest z założenia ludzi, którzy plus minus wiedzą, o co chodzi, o co kaman i mówią, że zwyczajowo no tego typu rzeczy się zdarzają, więc oni by zakładali, że również przy okazji Ananty będzie do pogrania, ale niekoniecznie będzie można robić zdjęcia, niekoniecznie będzie można robić nagrania, przy czym ja stawiam, że nawet jak nie będzie można zrobić, to ktoś to zrobi i my zobaczymy, jak to wygląda w akcji. Nastawiamy się na wrzesień, bardzo ładnie nastawiamy się na wrzesień, <laughs> żeby dowiedzieć się, czy ta gra faktycznie istnieje w formie grywalnej na tyle, by móc mieć co pokazać. Ale lecimy dalej, bo pojawiają się z ciekawych źródeł plotki na temat tego, co, gdzie i jak z tym tytułem grywalnie, więc mobilki, a potwierdzone raczej, no wiadomo, Chiny, Azja, tam mobilki są królem, więc nie mylić z Kingiem od Blizzarda i całej reszty, bo tam zwolnienia były, na pewno są uradowani tym faktem, że pod Microsoftem robią. Wracając, mobilki mobilkami, konsole również, tu jest potwierdzone raczej, znaczy potwierdzone to jest złe określenie. Tutaj przewija się PlayStation pięć. Na temat Xboxa jest cisza, co mnie <laughs> w ogóle nie dziwi. Ale jeżeli PlayStation pięć, to można się też spodziewać wymagań sprzętowych, jakie mogą być na P C. No bo P C to jest to, co wiemy, że powinno być. To powinno mniej lub bardziej się pojawić jednego dnia na wszystkich dostępnych platformach, więc założyć można, że tak będzie. Chociaż wcześniej mieliśmy na temat różnych tytułów, że a premiera powinna być symultanicznie Tower of Fantasy.
P C, PlayStation cztery i pięć, ee, był gigantyczny rozjazd. Wcześniejsze plotki sugerowały, że będzie to symultanicznie wypuszczane, ale faktycznie nie było. Więc żebyśmy się nie przejechali, żebyśmy się nie przejechali, to na razie jest w sferze plotek podbijanych z kilku różnych źródeł i te podbicia bardzo mi się podobają, bo jest na temat platform, na których Ananta miałaby się pojawić na P C-cie, więc podobno jest i nie będziemy mówili, skąd my to mamy, ale fakt, że nie będziemy mówili o tym, skąd my to mamy, to, to, to powinno wam powiedzieć, że coś się dzieje za zasłoną. Steam i Epic mają mieć swoje specjalne połączenia z launcherem, który będzie również osobno stał, czyli będzie można wbić na stronę Ananty tutaj i ściągnąć launcher, instalkę, zainstalować na P C i grać, ale będziecie mogli też odpalić Steama, wpisać Ananta, ściągnąć tę grę przez Steama i grać przez Steama, bądź Epic Launcher również używając taga kreatora Wizzu Epic do łapania mikrotransakcji, jeżeli mikrotransakcje jakiekolwiek w tym tytule będą. Jest podbicie, że są rozmowy prowadzone z różnymi sklepami i konkretnie te, które są wymienione, to jest Steam i Epic, na których miałoby się pojawić z własną wersją launchera, czyli po prostu launcher standardowy połączony z Epiciem, tudzież Steamem. Zobaczymy, jak będzie, zobaczymy, jakie będą wymagania i zobaczymy, jak bardzo problematyczne to będzie, patrząc po tym, jak te launchery się zachowują albo jak się nie zachowują na danych platformach, więc różnie być może. Coś tu do dodania mamy? Tak, ale tym się nie będziemy zajmowali dzisiaj, bo parę rzeczy chciałbym potwierdzić, zanim je puszczę w obieg, więc przeskoczmy do, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tej informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trafne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Więc dziś mam dla was jedną rzecz, mam więcej rzeczy, ale rozgadam się na wcześniejsze, więc dozujmy przyjemności, dozujmy przyjemności, jakoś trzeba walczyć z tym, że N T M A B T i tam się generują odcinki samo przez się, więc słów parę na temat tego, co dzieje się tam na dole na ulicy, czyli samochody. Samochody będzie można kraść, <laughs> wypożyczać i łapać na przykład stojące gdzieś tam na poboczu, otworzyć sobie i pojechać nimi, ale również będzie system kupowania samochodów. Jeżeli chodzi o samochody, to one będą traktowane w dwójnasób, znaczy się te, które sprywatyzowaliśmy. Wsiadamy, jest dostępne, tam jakaś muzyka jest włączona, jakieś radio tam w tle działa, zresztą bardzo a la Grand Theft Auto system radia ma być, ale jest to wszystko połączone z jakimś systemem takim mniej lub bardziej R N G losowym, że wsiadamy do danego pojazdu i zarówno kolor, jak i statystyki tego pojazdu, jak i radio włączone, wszystko jest teoretycznie opowiadające nam historię, komu ten samochód zajumaliśmy, nie? Więc ee. Druga opcja jest taka, że możemy samochód kupić bądź wejść w posiadanie w jakikolwiek inny sposób i te samochody powinny być modyfikowalne. Czyli samochód samochodem, ale jeżeli mamy swój samochód, to możemy pojechać do warsztatu, zmienić opony na inne, które dają nam lepszą przyczepność na zakrętach, albo jakieś nitro do przyspieszania zamontować, tudzież inne bajery, które pozwolą nam nadać więcej charakteru temu samochodowi, nie? Więc oprócz zmiany koloru lakieru są różne inne rzeczy, W stylu jakieś grafity czy znaczki, szlaczki, które na samochodzie mają być, co zostało w pewnych sytuacjach porównane do tego, jak amerykańskie i nie tylko amerykańskie bombowce podczas drugiej wojny światowej, nie tylko bombowce, samoloty bojowe, miały namalowane tam jakieś płomienie albo jakąś babkę, pin-up, coś w tym stylu, to tego typu zagrywki będą tutaj niby umieszczone, więc teoretycznie biorąc swój samochód do warsztatu samochodowego będziemy mieli wpływ na bardzo dużo elementów, jakieś tam dyndające kostki, poniżej lusterka, jeżeli w ogóle będzie się dało zajrzeć do środka. Opowieści na temat tego, co miałoby być, są tak bardzo rozbuchane i rozbudowane, że troszkę mnie to przeraża, bo to wygląda, jakbyśmy mieli dostać Grand Theft Auto pięć w połączeniu z Genshinem czy czymkolwiek innym i jeszcze kilkoma innymi grami do kupy, co będzie miało wymagania. To będzie miało przerażające wymagania, jeżeli jest tak, jak usłyszeć można. Dobra ludziska, to jest mniej lub bardziej tyle. Mamy jeszcze parę lików, już niewiele do ruszenia, ale będziemy je rozbebeszali na bieżąco i zobaczymy, co na nas będzie czekało w sierpniu i we wrześniu, jeżeli faktycznie w sierpniu coś się pojawi, a we wrześniu mamy oficjalne podbicie, że być powinno. Więc to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeśli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeśli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapką w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzwonka i niech ta gra wyjdzie szybko i nas nie zawiedzie. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia Twitcher potężna jest, jesteście Twitcherosą i Twitcher dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Miłego do następnego, Wizzu się odmeldowuje i hej! Nagrywałem przed chwilą odcinek z Wuthering Waves i miałem tam mniej do powiedzenia niż tutaj. Może ze względu na to, że W W A ma serię codzienną, a tu po prostu pojechałem z monologiem rzeczy, których jeszcze się nie sprałem tematycznie, więc a, dziwnie, dziwnie jest.